Siemaneczko, z tej strony Miłosz. Yy, dzisiaj wam pokażę Squad Busters. Yy, wyszła premiera już gry wczoraj globalnie, więc dzisiaj wam pokażę, jak gra wygląda. Do tych, których już nie grali, znaczy nie grali w Squad Busters. Tutaj pierwsza rzecz to jest taki, taki tutaj są światy, tutaj jest poziom. No, na razie jestem tutaj, bo dopiero zacząłem wczoraj. No. I powiem wam, że na start wbić dziesiąty level, wiedźma, wiedźma wam mega się przyda. No i tutaj jest sklep. Jakbyście chcieli wiedzieć, to jest sklep. Nie polecam wam dawać na razie na ulepszenia. Polecam wam na y, bilety skrzyni wydawać na razie. Y, na tych początkujących, bo na razie się nie opłaca. Dostaniecie tak to skrzynię. Tak, tutaj macie oddział. To jest swoje postacie, które dropnęliście lub dostaliście. To sam mój. I mam El Tigra. Yy, tak, yy, potem teraz mamy tu profil gracza. Tutaj macie mój profil, jakbyście chcieli wiedzieć. Tak, yy, to jest karnet. Tak, w Brawl Starsie to jest karnet. Yy, fajny karnet. Yy, no, mały karnet, ale jak na początek to bardzo fajny karnet. Yy, tutaj macie wyzwania dla świeżaka. I tutaj macie wyzwania, takie, takie questy jakby, no. I tutaj macie, no. Tak, tutaj macie znajomych. Yy, i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Tu macie grupę, macie, możecie utworzyć, możecie dołączyć do jakiejś grupy. No tutaj macie aktualności, skład. Zaraz wam pokażę. O, widzicie? Yy, no i tutaj macie ustawienia. Tutaj jest gold. Tutaj jest jakby takie, no wasz jakby taki ogródek, jakby tak powiedzieć. No. Mm. A i jeszcze tutaj są, jest księga. Tutaj macie takie jakby takie, takie drugie questy. Yy, na przykład załatw szkieleta. To musisz na przykład zabić szkieleta lub z-, zrobić. Yy, tutaj macie tryby bitewne, zaklęcie. No. Yy, no to tyle na razie. Zaraz wam pokażę, jak grać w tą grę.
Więc pokażę wam, jak grać w Squad Busters. Jestem i patrzcie, tutaj macie jakby twój, wasz ten, znaczy jak osiągniecie jakiś tam poziom lub coś, to macie torbę bitewną. Macie tutaj takie yy, żetony do odświeżenia. Tutaj macie klucz, tutaj macie epicki klucz, tu macie yy, więcej fuzji. No i to jest mój jakby to, yy, no. I ja sobie teraz zagram, żeby wam pokazać, jak gra się w Squad Busters. O, podwójny kłopot. Czyli będziecie mieli, mieli dwie postacie na start. O, widzicie, na przykład polecam wziąć wam na początek Grega, bo on może właśnie psuć ten. I takie polecenie, jak macie tę szybkość, to możecie y, szybciej ten. O, widzicie? O, uciekamy, żeby nas nie zabił. Pokazuję wam. O, i teraz możecie wziąć kolejne, co chcecie teraz. A ja sobie wezmę bombę. O, widzicie? E, wezmę sobie kurczaka. Squad Busters jest fajny po prostu i to jest jakby takie wszystkie gry połączone w jedną. Chyba. Powiem wam, y, takiej fajnej gry jeszcze nie widziałem od Supercella. Znaczy, najbardziej też mi się podoba Brawl Stars. To też jest fajna gra. Chyba każdy z was gra, zna, zna Brawl Stars. Y, no, możecie zostawić subika, lajka w górę. O, uciekam. Bo mogę. Nie chcę. No. O. Y, o, uciekam. Jak, jak dednę, to przepraszam was, widzowie. Po prostu jeszcze yy, dopiero to jest mój początek tej gry. Jakby tak powiedzieć. Łagodnie.
Mm, o. Jak coś, to macie większe moby, większe potwory, dają wam, wam więcej yy, klejnotów. Ogólnie polecam grę. Supercell się postarał. Uciekamy, żebyśmy nie zginęli. Ym. Ostatni etap. Oj, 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 uciekamy, bo nie chcę zginąć. O, wiedźma, właśnie o to chodzi. Wiedźma jest mega dobra, tylko że jak, może, jak dostaniecie ją na pierwszy raz, to jest mega, mega, mega dobra. Więc mega ją polecam serdecznie. O, kolejny raz wezmę wiedźmę. Eee, taka ciekawostka, znaczy nie wiem, czy taka ciekawostka. Musicie mieć więcej klejnotów, żeby być w topce. No. Widzicie? Dalej. Tak, specjalny otwórz skrzynkę. I patrzcie na to. Rare. Rzadka. Trudno. O, cztery dynamajka. O, widzicie? I teraz mogę ulepszyć dynamajka. Widzicie? O, ostatni level i będę miał nową, nowy świat. O, macie tutaj, o. O! Widzicie? Zaraz będę miał kolejny świat. Brakuje mi czterdzieści punkcików i będę miał kolejny świat. Albo już będę miał nowy świat. Tak. Mm, ulepszę ją. Na tym filmie zobaczycie, jak wchodzę do, będę miał nowy świat.
Przed tobą nowy świat. Mhm. Jo. Fajne. Kolejny świat, widzicie? Ale fajne. Za darmo, co mam w sklepie? Goblinki. O. Widzicie? Bardzo pole- polecam grę. Postarali się, postarali się. No. I macie też pasę. Ja mam ósmą pasę, moja największa to ósma. A widzicie? E, no. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i dziękuję za oglądanie. Pa, pa widzowie.